Teraz błąd numer 8, czyli brak wpisywania dojazdów busami do aut ciężarowych, czyli tak zwane wpisy manualne. Czyli no mamy taki przykład jak tutaj, gdzie kierowca, ja go trochę sztucznie wymusiłem, ale chciałem pokazać problem. Kończy kierowca pracę w Niemczech, to jest dokładnie piątek, 13 października, a rozpoczyna pracę we wtorek w Polsce. No to jest taki akurat klasyczny przykład braku wpisu manualnego przez kierowcę, czyli kierowca wpisał sobie, że odpoczywał. Natomiast no, wy analizując taki wykres tygodniowy, najłatwiej to się robi na wykresach tygodniowych, albo w naruszeniach też oczywiście, ale to w wersji 4Trans Pro będzie tak zwane wirtualne przemieszczenie. Jeżeli ktoś ma u nas usługę wsparcia do Fortransa i ma wersję 4Trans Pro, to wersja 4Trans Pro właśnie pokazuje tak zwane wirtualne przemieszczenia, czyli jesteśmy w stanie szybko wyraportować takie sytuacje, jak tu pokazuję. Tutaj powinno być wtedy, no co, no kierowca pomylił się, źle zrobił wpis, więc on sobie na wydruku może zrobić to ręcznie, po prostu robi wydruk z tachografu, wyrysowuje ten dyżur, a wy mu podpowiadacie, jak to zrobić, no bo trzeba to tak zrobić, żeby, czy ten zjazd może nastąpić jeszcze w piątek. Jeżeli miałby nastąpić w piątek busem, no to zwróćcie uwagę, że czas pracy w piątek, ta suma czasu pracy w tym moim przykładzie to jest 9 godzin i 26 minut. Jeżeli kierowca dzień wcześniej, tak jak tu widzicie, miał drugą dziewiątkę dopiero, czyli tutaj mogłaby być spokojnie trzecia dziewiątka, czyli czas pracy w piątek mógł wynosić 15 godzin. Skoro wynosi 9 godzin 26 minut, no to do 15 godzin mamy jeszcze 5,5 godziny, czyli teoretycznie 5,5 godziny dyżuru, gdybyśmy tutaj dodali 5,5 godziny dyżuru, nie wygenerujemy naruszenia, czyli mógł kierowca wrócić przez 5,5 godziny w dyspozycji na przykład, albo jeżeli to on kierował tym pojazdem, tym busem, to inną pracą, nie generując naruszenia i wtedy byłoby wszystko pięknie. Odpoczynek tygodniowy tu mamy 90 godzin, więc spokojnie też prawdopodobnie, no nieprawdopodobnie, też by wystarczyło na te odpoczynki. Ewentualnie gdyby ten czas pracy nie pozwalał, albo inaczej, gdyby kierowca na przykład nie wracał 5 godzin, tylko musiał wrócić 8 godzin, no to tak naprawdę powinno to być wpisane w taki sposób, znaczy powinno być wpisane w sposób rzeczywisty, o tak to powiem, natomiast no, firmy to robią w ten sposób, że robią tutaj 9-godzinny odpoczynek i wpisują, że kierowca na przykład wracał od godziny 4 w sobotę przez tam 8 godzin do godziny 12 w sobotę i ta dyspozycja jest zrobiona po odpoczynku dziennym piątkowej dobie. Więc tutaj zależy to od Was, od kierowców, od analizy, ale warto to analizować.